Cześć. Dzisiaj Małe życie, <laughs> ale książka mała absolutnie nie jest. Spędziłem z nią dziewięć dni i no, opowiem Wam trochę dzisiaj na, na ten temat, bo Hanya Yanagihara to jest taka autorka, o której było swego czasu bardzo głośno. Zwłaszcza na TikToku e, ponoć, bo ja tego mm, medium za bardzo nie lubię. Znaczy tak bardzo nie lubię w sumie, że go nie mam wcale, ale czytałem trochę i na TikToku w momencie, gdy ta książka na rynku się ukazała, pojawiały się podobno takie filmy z zapłakanymi ludźmi, z ludźmi, którzy z bardzo dużą emfazą opowiadali o małym życiu, opowiadali o tym, jak ta książka na nich wpłynęła, jakie wrażenie zrobiła. Pojawiły się też relacje od osób, które były czy są nadal zafascynowane tą opowieścią tak bardzo, że sobie tatuowały niektóre jej fragmenty, a zatem no, szał niesamowity, ale jeżeli chodzi o to środowisko związane z krytyką literacką, to już tak do końca różowo nie było, dlatego że podzieli, po, podzielił się ten świat, można powiedzieć, czytelników, takich zwykłych, szarych, w cudzysłowie, jak, jak ja oczywiście, a po drugiej stronie tej barykady byli, byli właśnie ci wspomniani krytycy, którzy mieli trochę zarzutów dotyczących małego życia. I ja Wam powiem o tej książce dzisiaj ze swojej perspektywy, bo przede wszystkim to, co chcę i od czego chcę zacząć, to to, że bardzo mm, cieszyłem się na powroty do tej historii, chociaż sama ona jakaś bardzo mm, optymistyczna, wesoła i budująca to na pewno nie jest. Natomiast to, co niewątpliwie się autorce udało, to stworzyć taki świat, który mi się podobał pod kątem literackim. Akcja dzieje się głównie w Nowym Jorku. Ja strasznie taką miłością <laughs> ślepą chyba darzę Stany Zjednoczone. Nigdy tam nie byłem, natomiast Nowy Jork to jest, to jest takie miejsce, do którego kiedyś chciałbym, e, chciałbym się dostać i tam sobie pożyć, nie wiem, z tydzień, dwa tak normalnie, pochodzić po tym mieście i e, zobaczyć, jak, jak wygląda życie przeciętnego Nowojorczyka. I do tego świata wracałem bardzo chętnie. Oczywiście poza Nowym Jorkiem przenosimy się też do, do innych miejsc świata, gdzie, gdzie akcja będzie się toczyć. Bohaterów mamy no, w sumie czwórkę, czterech przyjaciół, przy czym ta opowieść dotyczy w największej mierze jednego z nich, Juda. Ten koleś to jest moim zdaniem taka gąbka, która, którą jeżeli mogli, moglibyśmy tak sparafrazować jego, jego życie, to to jest gąbka, która wchłonęła wszystkie nieszczęścia świata. Ja myślę, że jeżeli Jeżeli moglibyśmy w jakiś sposób obdzielić tymi nieszczęściami pozostałych jego przyjaciół, to, to byłoby tak, że, że ta czwórka łącznie stanowiłaby zgraję bardzo nieszczęśliwych ludzi, a te najbardziej okropne, najgorsze rzeczy zdarzyły się tylko jednemu z nich, czyli Jude'owi, Jude'owi właśnie. I ten Jude to jest gość, którego historię poznajemy od najmłodszych lat. On już od, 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 od maleńkości tak naprawdę można powiedzieć, że ma kłopoty. Czym będzie starszy, tym te kłopoty będą większe, przy czym warto zauważyć, że starszy w jego przypadku to już jest, nie wiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście lat i on już wtedy ma takie przejścia w życiu, że naprawdę no, nie ma czego zazdrościć. No i tak będziemy mu towarzyszyć. Będziemy mu przez kilkadziesiąt lat towarzyszyć. Po pierwsze w jego walce o to, żeby jakkolwiek sobie w życiu radzić, a to, to życie jego łaskawe, tak jak mówię, no nie jest, jest wręcz arcytrudnym życiem, ale do tego jeszcze, do tych szczegółów na temat tego życia przejdę za chwilę, bo chciałem Wam coś, coś o tym powiedzieć. Będziemy mu więc towarzyszyć, będziemy patrzeć na jego wzloty rzadziej, upadki znacznie częściej. Będziemy obserwować jego fizyczne i psychiczne cierpienie, już nie wchodząc w szczegóły, będą to na pewno sytuacje, które będą opisane dokładnie przez autorkę i to jest jeden z powodów, dla którego krytycy mieli z tą książką problem, bo ja o ile tak, bo książka ma ponad osiemset stron i o ile tak sobie docierałem do trzysetnej, czterysetnej, to myślałem, o Boże, jaka lipa, <laughs> jeżeli chodzi o życie tego człowieka. I to jeszcze było takie do przełknięcia, powiedzmy, tak, że no faktycznie to mogło się dziać, natomiast im dalej w las, tym bardziej ja miałem wrażenie, że no, to już jest czekanie na kolejną katastrofę i to katastrofę przez duże K, która na pewno w życiu tego człowieka się wydarzy. I tutaj jeżeli chodzi o mm, te zarzuty, o których zacząłem Wam mówić, no to jest faktycznie coś w tej książce takiego, że aż trudno w niektórych sytuacjach uwierzyć, że wszystkie tak negatywne rzeczy mogą spotkać jednego człowieka. I nie wiem, czy to był zabieg autorki świadomy na takiej zasadzie, żeby jednak obarczyć go wszystkim, co tylko mogło się mu wydarzyć w życiu negatywnego, po to tylko, żeby narysować dookoła tego bohatera jego przyjaciół, jego bliskich, ich relacje tak mocno uwypuklić, przedstawić te więzi przyjaźni, które ich łączyły, czy te więzi miłości, które w tej książce też będą się pojawiać. No nie wiem, natomiast przypomniała mi się podczas lektury Małego Życia Hanyi Yanagihary książka, inna książka z zupełnie innego gatunku, książka, która była jedną z najgorszych, jakie czytałem, ale nie pod kątem samej formy, a treści. Chodzi mi o Markiza de Sade, Markiza de Sade, nie pamiętam jak to się wymawia, sto dwadzieścia dni Sodomy. I wydaje mi się, że w pewnym stopniu Yanagihara poszła w takie ekstremum, bo Upakowała w życie głównego bohatera tak dużo syfu, tak dużo beznadziei, tak dużo zła, że aż w pewnym momencie przestaje być to autentyczne. Tak jak w przypadku stu dwudziestu dni Sodomy, gdy mamy do czynienia z absurdem, obrzydliwym absurdem dotyczącym dewiacji seksualnych, to, to tak mocno jest to przesunięte, tak mocno jest to przerysowane, to jest wręcz, nie chcę powiedzieć, że komiksowe, bo komiks kojarzy mi się z czymś mm, jednak pozytywnym, natomiast tam to jest, to jest karykaturalne. Ja pamiętam niektóre fragmenty tej książki, no, podam wam taki, powiedzmy, jeden z bardziej delikatnych, mianowicie pewien biskup miał fetysz wyciągania wydzielin, wysysania wydzielin z nosa jakiejś kilkulatki. Nie? No, to jest tego typu książka. Książka, która według mnie nikomu do niczego nie jest potrzebna, chociaż ja widziałem w internecie po, po jej przeczytaniu opinię ludzi, że jednak no, ona przesuwa pewne granice. Pytanie, czy jakieś granice, które są postawione, jest sens przesuwać i czemu to ma służyć, komu to ma służyć, nie wiem. Ja na pewno uznaję sto dwadzieścia dni Sodomy za książkę, no w sumie pod takim kątem opisów, które się z niej, w niej znajdują, dotyczących ludzkich zachowań, za najbardziej okropne dzieło, w cudzysłowie dzieło, jakie w życiu czytałem. No i wracając do Yanagihary. Wydaje mi się, że gdyby ta książka była odrobinę mniejsza, gdyby ta objętość tych złych przygód, które spotykają Juda, była, no była jednak odrobinę odchudzona, to z tą książką byłoby łatwiej rezonować, przynajmniej w moim wypadku. Bardziej bym się z nią zapewne mógł utożsamić. No a tutaj to miałem wrażenie, że Yanagihara bierze Juda i wpiernicza mu wszystko, co tylko sobie wymyśli, żeby go zniszczyć. Czy jej się to udało, czy nie? Czy Jude poradził sobie w tym tytułowym małym, małym życiu? No to, to, to dowiecie się, dowiecie się z tej książki, ale co na pewno chcę powiedzieć, to to, że nie żałuję, absolutnie nie żałuję, że poświęciłem jej tyle godzin, ile jej poświęciłem, a było to, no, było to pewnie kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt godzin i będę tę książkę wspominał długo. Może nie tak jakoś z taką radością, z takimi emocjami, które są jakkolwiek budujące, natomiast pozwala się w ten świat mocno zagłębić, a jej końcówka bardzo ładnie uwypukla to, co w naszym życiu powinno być najważniejsze, a co nie zawsze jako najważniejsze traktujemy. Ja pamiętam, że, no pamiętam, bo to było przecież niedawno, w filmie dotyczącym zupełnie innej e, książki, z zupełnie innej tematyki. Chodzi o książkę finansową, chodzi o Marcina Iwucia, o jego finansową fortecę. Ja tam w pewnym momencie powiedziałem, że naprawdę niewiele trzeba, by było dobrze i tego typu historie Tego typu historie uświadamiają mi, że jest to być może jakiś taki banał, truizm i coś, co wszyscy sobie powtarzają dookoła, ale niewielu ludzi bierze to sobie do serca na tyle, na ile myślę, że powinniśmy to brać, tak aby kiedyś, w pewnym momencie, który nieuchronnie w życiu każdego nas nadejdzie, aby tego nie brania sobie tego do serca zwyczajnie nie żałować. Mówię trochę enigmatycznie, dlatego że nie chciałbym Wam spoilerować Małego życia, jeżeli, jeżeli ta książka jest nadal przed Wami, choć podejrzewam, że jeżeli jesteście w tym świecie literatury jakkolwiek zanurzeni, to Yanagihara jest już, jest już dawno w Waszych głowach i, i, i dawno ją mm, przeczytaliście. Przede mną jeszcze jedna książka tej historii, tej historii, Boże, tej autorki. Nie pamiętam teraz tytułu, ale to jest taka czarna okładka z taką e, twarzą kobiety na, na niej właśnie. E, ale z racji tego, że no też nie jest to <laughs> coś, co będzie można przeczytać w dwa wieczory, to od Yanagihary robię sobie teraz pewnie urlop na miesiąc, dwa, e, ale pewnie jeszcze też w tym roku do, do niej wrócę. No ma coś ta kobieta w sobie, ma coś, e, co hipnotyzuje, co jest takie magnetyczne, chociaż podkreślam, lektura łatwa to to nie jest, ale, ale da się, da się dużo mm, dobrych rzeczy, dobrych wartości z niej wynieść i em, wpłynie Małe życie w taki czy inny sposób na Was mm, na pewno, więc polecam. Jestem skłonny w tej sytuacji pomiędzy mm, taką, nazwijmy to wojenką, czy różnicą zdań może lepiej, pomiędzy czytelnikami a krytykami stanąć po stronie czytelników. Ja, kurczę, ja nie mam warsztatu, ja nie mam wiedzy takiej teoretycznej, żeby jakkolwiek się o, o bohaterach, czy o, czy o ich budowie, czy o budowie samej książki wypowiadać. Natomiast uważam literaturę i traktuję literaturę jako narzędzie, które po pierwsze ma mi dawać przyjemność, a po drugie jednak czegoś uczyć i coś z tych historii, o których czytam, czy tych historii, o których czytam, wynosić. I z Małego życia na pewno sporo rzeczy wyniosłem, więc moim zdaniem na pewno nie był to czas zmarnowany, tak jak zmarnowałem go, nie, go niejednokrotnie z innymi idiotycznymi książkami. Patrz, Moc <laughs> pozytywnego myślenia, którą napisał omawiany ostatnio autor Norman Peale. Spoko, bardzo dobra, bardzo dobra książka. Myślę, że taka solidna ósemka, osiem na dziesięć. No i tyle, nie przedłużam, drodzy Państwo. Dzięki za Wasz czas, za Waszą uwagę, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Udanych literackich doświadczeń Wam życzę niezmiennie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!